Siemka. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taką dodatkową metodę wyczyszczenia, mycia płytek po fugowaniu i po wstępnym ich myciu packą z gąbką. Są już wyprofilowane, powiedzmy wstępnie umyte, ale tego brudu jeszcze bardzo dużo tu na nich zostaje, jak wiecie. Ja, żeby sobie potem przyspieszyć trochę tą pracę i płytki dużo szybciej były czyste, że tak powiem, no biorę po prostu zwykłą jakąś szmatę, kładę delikatnie, tak żeby nie dociskać do fug, nie uszkodzić tych fug. Delikatnie kładę na podłodze i przesuwam. Najlepiej robić to po kolei, po płytkach, za kolejnością, ale tu na potrzeby tego filmu tak, że tak powiem, środkiem przejadę i zbiorę tego. O, jak widzicie, nie wiem czy widzicie, ale chyba widzicie, jaka szmata już jest brudna. I tak można sobie zrobić całą podłogę. Przyspieszy to, tak jak mówię, mycie następne i przede wszystkim możecie na taką podłogę już szybciej wejść. Będzie szybciej sucha, czysta, nie rozniesiecie wszędzie dookoła brudu. Wiadomo, że musicie uważać na fugi, które są, ale jak staniecie na środku fugi, to wtedy, na środku płytki, to wtedy się nic nie stanie. To tyle. Subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie. Dzięki, cześć.